Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, kochane dzieci. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus będzie troszeczkę kucharzem i powie nam o soli, która jest niezbędna dlatego, żeby potrawy miały smak, oraz będzie troszeczkę elektrykiem i powie nam o świetle, które jest bardzo ważne wtedy, gdy w domu zapanują ciemności. Ale jak to się ma do naszego życia duchowego? O tym wszystkim dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Zapraszam.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą jasna i ciemniejsza kartka, talerzyk do odrysowania, klej, nożyczki, pisaki, kawałek sznurka.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wy jesteście solą dla ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Najpierw od talerzyka rysujemy na obydwu kartkach kółka. Ojciec Mateusz powiedział, że powinniśmy być światłem i solą. Na białej kartce rysujemy świecę, czyli światło. Świecę możecie wykolorować na dowolny kolor. Ja koloruję na żółto. A teraz rysujemy sól. Narysujemy solniczkę i wysypujące się kryształki soli. Następnie białą kartkę przyklejamy na zieloną. I w ten sposób powstanie nam taki medalion. Żeby medalion można było powiesić na ścianie, nad biurkiem lub ewentualnie na szyi, jakby ktoś chciał, to musimy zrobić sznureczek. Przebijamy kartkę i przekładamy sznureczek przez dziurkę.
I nasz medalion jest już gotowy.
Kochane dzieci, wystarczy szczypta soli, aby potrawa, zupa czy jakieś inne danie nabrało smaku. Podobnie ma być w naszym życiu codziennym. Wystarczy mały, dobry gest, jakieś miłe słowo, czy niesienie bezinteresownej pomocy drugiemu człowiekowi, żeby życie tego człowieka nabrało smaku, a nie było tylko smutne, jakieś pełne cierpienia. Podobnie jest ze światłem. Wystarczy mała świeca, aby w pomieszczeniu, w którym jest ciemno, zapanował światłość. Pan Jezus mówi o tym, że nie stawia się światła pod korcem, bo wtedy co? Nie ma, nie widzimy światło, nie spełnia swojej funkcji. Dlatego w naszym życiu duchowym jest również ważne to, aby nasze dobre uczynki były widoczne, abyśmy się ich nie wstydzili, ale w przedszkolu, czy w szkole, czy w domu jak najwięcej tych dobrych uczynków było naszym udziałem, dobrych słów. Wtedy będziemy jak sól nadawać smak życiu innym i jak światło będziemy rozpromieniać ciemności życia osób, które nam towarzyszą. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, z Panem Bogiem.